Cześć! Dzisiaj spontaniczny odcinek, bo idę odebrać Ferrari osiemset dwanaście Superfast. Samochód na pewno nietuzinkowy. Ja przyznam szczerze, miałem obecnie do czynienia z dwoma samochodami Ferrari. To jest dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T B, które kupiłem. No i Romą, którą chciałem kupić, którą jeździłem, ale przez wiele dla mnie minusów i aspektów nie doszło to do skutku. No więc osiemset dwanaście to już samochód zupełnie inny. Samochód z gigantycznym sercem, silnikiem, który już się nie zdarza, V dwanaście. Jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy, jak to się w ogóle prowadzi i jak w ogóle zacząć takie auto prowadzić, bo dla mnie to jest zupełnie coś nowego. Widzimy się na miejscu. Eee, do zobaczenia. Jest, jest. Jest zupełnie coś innego, niżeli się spodziewałem. Pierwsze metry osiemset dwanaście. Mm, zupełnie coś innego niż nowa dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T B. E, nie powiem, że, nie powiem, że bardziej podoba mi się pomysł w ogóle takich samochodów. On jest dużo bardziej analogiczny, ale jeszcze muszę <laughs> nauczyć się go używać. E, lift jest zupełnie w innym miejscu. E, I tak, no przyznam szczerze, nie, niepewnie stawiam te pierwsze kroki w osiemset dwanaście. Widzę, że pięknie brzmi, naprawdę pięknie brzmi. E, I to jest coś, czego no nie aż tak e, usłyszę w dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T B, jednak to jest V dwanaście. Zupełnie inny kluczyk. Mm, gorzej wykonany, e, gorzej wykonany, ale taki bardziej powiedzmy, e, bardziej powiedzmy związany z D N A marki Ferrari. I tu wszystko jest starsze i to widać. Ale czy to jest gorsze? Myślę, że nie. Myślę, że to jest ciekawe. E, przede wszystkim to pokrętło do, do mm, zmieniania trybów jazdy. Ja oczywiście teraz jako nowy <laughs> samochód odebrałem, dopiero się przyzwyczajam, to jeżdżę na trybie wet, czyli tym najbardziej spokojnym. Obecnie mam lift wrzucony, bo wyjeżdżałem z garażu podziemnego. Teraz muszę wymyślić, gdzie tu okno do góry. Czekajcie, słuchajcie, gdzie tu się... A, tu jest. Tak jak w Lambo jest w środku pstryczek, to też tu jest w środku. Mam, mam wrażenie, że w dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T B jest tu na drzwiach. Te ekrany są bardzo fajnie rozwiązane, że w środku mamy centralny obrotomierz i Roma, i dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T B było samochodem już dużo, e, dużo, dużo mm, bardziej zaawansowanym, e, tak Jeżeli chodzi o elektronikę. O, trochę przyspieszę. Pięknie. Ale to zawieszenie też jest takie dużo bardziej przy-, przyjemne i wybierające. E, I widać, że to jest samochód stworzony bardziej na co dzień. On jest wyższy, ja się tu pewniej czuję jadąc po dziurach, ja nie celepię mną i tak dalej. Kierownica mi się bardzo pewnie trzyma, ma też oczywiście te piękne e, obrotomierze tutaj. Jak słuchajcie, wchodzimy pewnie na te siedem i pół, osiem tysięcy, no to tu się wszystko tak miga, pali na czerwono. Oczywiście kierunkowskazy. Zajebiście to zrobione jest. E, włą-, włączamy prawy kierunkowskaz, klikamy go prawym kciukiem, możemy go odkliknąć, on tam sam się nam też odklika. O Jezu, jak to brzmi, Boże. Nie, no nie, no to, to, to jest coś, czego w ogóle nie ma. Kurde, nie ma czego szukać na przykład w samochodach Porsche. Krótka przejażdżka, bo krótka, dosłownie cztery kilometry. W centrum Warszawy jedziemy na detailing, żeby zrobić pełną P P F-kę, żeby przyzbroić ten samochód do stanu używalności. No i pewnie zrobię następny film, który pozwoli mi poczuć, czym ten samochód jest, jak się go prowadzi, jakie ma zalety i w ogóle jak zajebisty jest. A czekaj, przód otworzyłeś? To z przodu.
No, musieli w bagażnik zobaczyć.
A, okej.
Tak, tak.
Bagażnik chciałeś podotykać, no wiadomo, nie?
Nie, myślę, ile opon można zapakować.
To jest potężne. Jaka w ogóle długa maska.
A tam płyn do spryskiwacza się leje?
Zobaczcie w ogóle, gdzie silnik się zaczyna i gdzie kończy.
Eee, tak, tak, płyn do spryskiwacza, dokładnie.
Co tu się dzieje w ogóle?
When the bass bass hit your face, you be like.
When the bass bass hits your face, you be like.
When the bass bass hit your face, you be like.
E, no i chyba coś, co jest po prostu esencją tego samochodu, czyli ta wielka, robiąca gigantyczne wrażenie, olbrzymia V dwanaście. Jak patrzę na to w ogóle, jak patrzę na tą długość, patrzę, ile tych cylindrów tam jest, no to naprawdę robi to gigantyczne wrażenie. I myślę, że już nie będzie się spotykać takich samochodów, jak to właśnie osiemset dwanaście. Robi to piorunujące wrażenie. Jeszcze ten silnik jest e, taki czerwono-szaro-mleczny, e, czyli klasyczny w Ferrari. Kolor tego auta nie, ale silnik, e, ten środek bardzo, bardzo nam się utożsamia i kojarzy z marką. E, robi to dla mnie piorunujące wrażenie. Jeszcze muszę się dokształcić, co znaczy dokładnie ten. Rozumiem, że to jest po prostu numer e, tego samochodu.
On jest troszeczkę zakurzony, bo chwilę stał, ale rozumiem, że to jest numer, numer silnika, numer tego samochodu. Być może za tym numerem kryje się konkretna osoba, która robiła ten silnik, bo często w takich silnikach e, klasy premium, czyli e, w autach robionych ręcznie na zamówienie i tak dalej, i tak dalej, każdy jest podpisany, czyli ten, za tym numerem może stać konkretna osoba, do której można dotrzeć, że ona to właśnie robiła i za ten silnik odpowiadała. Zrobimy taki szybki przelot przez taką estetykę, bo wiadomo, że we Włoszech to jest ważne i ja na estetyce nie znam się jakoś brawurowo. Dla mnie Porsche jest y, esencją tego, co daje motoryzacja. Mam wrażenie, że trochę, trochę ona przypomina Astona, trochę ona przypomina Vipera, e, bo przecież to ma być Ferrari też na co dzień, tak? My mamy się w nim czuć, e, że nie jedziemy taczką, która wybiera każdy najmniejsze e, nierówność, ale ten samochód po prostu ma się prowadzić. Oczywiście pełna ceramika, konfig jest taki, że piękny czerwień, nie wiem jak on się nazywa w Ferrari, się dokształcę. E, czarna felga, do tego żółty dodatek, czarny emblemat taki nawiązujący do karbonu, oczywiście z koniem Ferrari, wygląda mega. Dosyć daleko wysunięte lusterka, też bardzo agresywne. Ciekawy trójkąt, jeżeli chodzi o właśnie klamkę. Drzwi oczywiście długie, podłużne, ta linia idzie do góry, więc jakby takiej łezki nam to stworzy strukturę. Dalej oczywiście ceramika, czarna felga. Uważam, że taka klasyczna, ale fajnie się wiąże z tym kompletem. No i coś, co moim zdaniem jest kosmiczne i coś, co jest najpiękniejsze w tym samochodzie, czyli tył. E, tył mm, no wygląda imponująco, wygląda imponująco. Te okrągłe, e, ciemne, ciemnoczerwone lampy, e, te wydechy cztery potężne, ten dyfuzor. Widać, że ten dyfuzor i ta lotka tutaj, że to powietrze tu krąży e, i to wygląda na taką potęgę samochodu i on rzeczywiście jest wielki, no bo to V dwanaście, no to, to jest, to jest coś niesamowitego. Długa, podłużna szyba, e, charakterystyczna w tych samochodach coupe. E, no i, no i co? I taka krateczka jeszcze nie z karbonu, ale krateczka też dodającego takiego sznytu sportowego, coś co, co też mi się bardzo podoba. E, jest. Bardzo fajnie wygląda, bardzo robi duże wrażenie ten samochód z tyłu. E, fajny konfig i mówię, gigantyczne wrażenie. Dzięki dzisiaj, że byliście na tym moim pierwszym wrażeniu a propos Ferrari osiemset dwanaście Superfast. Było to dla mnie coś niesamowitego. Parę kilometrów zrobione z tym samochodem, ale na pewno niezapomniane dla mnie. Już nie mogę się doczekać, jak będę sobie go porównywał, e, słuchał tego dźwięku silnika, słuchał tego, co nam może dać ten samochód. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, subskrybujcie, pa!
Idę do domu, ale jeszcze szybki jeden look. Jak to tu wygląda? Proszę Państwa, jak to wygląda? Tak. Dalej idziemy, dalej idziemy i wygląda to tak bosko. I jeszcze tak. Dojebana flota. Idealnie.